Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na dzisiejszy Flash filmowy. Zacznijmy od tego, iż Daniel Radcliffe był pijany na planie Harry'ego Pottera. Odtwórca roli słynnego czarodzieja przyznał, że nie tylko miał problem z alkoholem, ale co więcej, często zdarzyło mu się przychodzić na filmowy plan pijanym. Więcej już za chwilę. Hugh Grant zagra w trzeciej części Bridget Jones. Mimo plotek o tym, że Grant znudził się tym filmem, producenci zapewniają, że w tej kwestii zmian nie będzie. Trzecia część filmu będzie nosić tytuł Bridget Jones Baby i zapewne, jak się już domyślacie, będzie opowiadać o planach macierzyńskich tytułowej bohaterki. W filmie zobaczymy Renée Zellweger, Colina Firtha oraz Hugh Granta. Do kin najprawdopodobniej film trafi w dwa tysiące trzynastym roku.
No, all right then. Perhaps not a total stranger.
Back off, Cleaver. I'm a serious journalist.
In a stupidly short skirt.
Oh, do you like it?
Arnold Schwarzenegger jest otwarty na Bollywood. Były gubernator Kalifornii oraz kulturysta przyznał, że jeżeli dostałby propozycję zagrania w bollywoodzkim filmie z dobrym scenariuszem, to bez wahania by to zrobił. Poza tym Arnold jest pod wielkim wrażeniem ilości filmów, które powstają w Indiach, bo jest to nawet siedemset produkcji rocznie. W najbliższym czasie pozostaje nam jednak podziwianie aktora tylko w hollywoodzkich produkcjach, takich jak Niezniszczalni dwa czy The Last Stand.
Desire is irrelevant. I am a machine.
Wróćmy do tematu dnia. dwudziestodwulatek ponoć nie pije od dwa tysiące dziesiątego roku. Wcześniej jednak radził sobie ze sławą za pomocą alkoholu. Jego uzależnienie było tak silne, że często zdarzało mu się przychodzić na plan Harry'ego Pottera kompletnie pijanym. Radcliffe na szczęście bardzo szybko zdał sobie sprawę z tego, jak wielki ma problem. Alkohol szkodził nie tylko jego zdrowiu, ale również karierze. Aktor miał szczęście, że te problemy wypłynęły na światło dzienne dopiero wtedy, gdy saga o Harrym Potterze była już ukończona. Radcliffe przyznał również, że bez większego problemu może wskazać sceny, w których był na rauszu. Ja Harry'ego Pottera oglądałem naprawdę uważnie i nic takiego nie zauważyłem. W serwisie Onet Film możecie przeczytać tekst o niegdyś wielkich gwiazdach kina, kochanych przez miliony, które na starość zostały same, bez przyjaciół i pieniędzy, a jedynie z chorobami. Oraz będziecie mogli tam zapoznać się z recenzją filmu Hugo i jego wynalazek. Na dziś to tyle, do zobaczenia, cześć! Witam Was serdecznie, startujemy z flashem filmowym. Od dziś siódmego lutego Onet V O D zaprasza na Kino w Spak, czyli serial, w którym obejrzycie znane i lubiane filmy od tyłu. Na rozgrzewkę Krzyżacy, ale więcej o projekcie już za chwilę.
Yo, yo, yo!
I to są właśnie krzyżasy. No spoko, ziomki.
Teraz jednak skupmy się na Listach do M, który pobił kolejny frekwencyjny rekord, stając się najpopularniejszą komedią po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Film obejrzało już ponad dwa miliony pięćset trzydzieści pięć tysięcy widzów i tym samym Ladies zostały zdetronizowane z pozycji komediowego lidera. Film podbił serca Polaków już od pierwszego weekendu, kiedy to zdobył status trzeciego najchętniej oglądanego filmu w premierowy weekend od dwudziestu lat. Jeżeli chodzi o frekwencję, to Listy do M pobiły też takie produkcje jak Piraci z Karaibów. Najprawdopodobniej jest to zasługa gwiazdorskiej obsady, bo w filmie udział wzięli Paweł Małaszyński, Roma Gąsiorowska, Maciej Stuhr czy Katarzyna Zielińska.
Mamy Wigilię.
A od kiedy to ci obchodzi, co?
Ja mam w dupie Wigilię!
Kevin sam w domu, Krzyżacy, Seks Misja, Shrek. To filmy, które wszyscy znamy i kochamy i wydawać by się mogło, że powiedziano i napisano o nich już wszystko. Dlatego w serialu Kino Wspak przedstawiane są w nowy, niecodzienny sposób, bo od tyłu. Opowiadane od końca klasyki kina okazują się być zupełnie innymi filmami niż te, które doskonale znamy z ekranu, szczególnie kiedy opowiada o nich Rafał Rutkowski, jeden z najzabawniejszych i najzdolniejszych polskich aktorów, który od lat porywa publiczność teatralną swoimi żywiołowymi i przezabawnymi one-man show. Pomysłodawcą serialu Kino Wspak jest Michał Figurski, a autorem scenariusza Maciej Łubieński. Odcinki są krótkie, bo zaledwie czterominutowe, dlatego jak przyznaje Figurski, wszystko musi opierać się na pewnym skrócie myślowym. Nie ma czasu na lanie wody i czterdziestominutowe opowiadanie. Co ciekawe, serial jest kręcony w domu Figurskiego, a dokładnie w jego Mordorze, gdzie trzyma wszystkie swoje płyty, kasety, zabawki i gadżety. To istne królestwo maniaka. W kolejnych odcinkach zobaczymy takie filmy jak King Kong, Sex Misja, Shrek, Titanic, Leon Zawodowiec, Obcy, Predator, Pretty Woman, Batman, Milczenie Owiec i Kevin sam w domu. Na pewno warto jest zobaczyć każdy z tych filmów jeszcze raz i do tego w odświeżonej wersji.
Kino od strony, do której być może lubicie zaglądać, ale świadczy to o waszej ułomności oraz perwersji.
Trzy, cztery.
Kino Wspak!
Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć jeszcze więcej o projekcie Kino Wspak, to zapraszam Was do serwisu Onet Film, gdzie znajdziecie obszerny wywiad z twórcą serialu. Na dziś to tyle, do zobaczenia, cześć!
Witam serdecznie, dzień dobry, zapraszam na filmowy flash, a na początek ekranizacja bardzo kontrowersyjnej książki. Wieść gminna niesie, że James Franco przygotowuje się do przeniesienia na ekran powieści Dziecię Boże pióra Cormaca McCarthy'ego. Gwiazdor podobno wyjechał już na plan zdjęciowy, na razie nie wiadomo, czy to już kręcenie filmu, czy też może zdjęcia próbne.
Uh, this marks twenty-four hours of being stuck. I've been chipping away.
Paz de la Huerta opuszcza Zakazane Imperium. Aktorka o bardzo oryginalnej urodzie nie powróci już na plan serialu i tym samym nie zobaczymy jej w trzeciej transzy. Media informują, że twórcy Imperium nie przedłużyli kontraktu z gwiazdą. Artystka w pierwszych dwóch sezonach, przypomnijmy, wcielała się w postać Lucy, byłej ukochanej Nakiego. Ostatnio mogliśmy ją także podziwiać w filmie Wkraczając w pustkę.
Come on.
It's not your friend. We're gonna be like a family from now on. Just you and me.
Czy są może wśród Was miłośnicy rodziny Soprano? Czekacie może na filmową adaptację tego serialowego hitu? Jeśli tak, no to się nie doczekacie. Wszelkie nadzieje rozwiał Steven Van Zandt, który wcielał się w postać Silvio Dantego. Aktor stwierdził, że nie wydaje mu się, aby film powstał, bo połowa bohaterów nie żyje. No a rodzina Soprano była prawdziwym telewizyjnym hitem. Na małych ekranach gościła w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące sześć. Na koncie ma dwadzieścia jeden nagród Emmy i pięć Złotych Globów.
I can't believe this.
Why not? Last year you believed that flying saucer was over East Rutherford.
I'm not gonna tell you again. T, I'm asking you to reconsider this. Paulie, you requested a sit down. He heard you out.
James Franco tak kontrowersyjnej roli chyba jeszcze nie zagrał. Według niepotwierdzonych jak na razie informacji aktor wcieli się w główną postać filmu na podstawie książki Dziecię Boże. To jest powieść poruszająca bardzo kontrowersyjną tematykę nekrofilii oraz pedofilii. Bohaterem jest tutaj Lester Ballard, morderca wkładający na siebie bieliznę należącą do swoich ofiar tej książki. Absolutnie nie polecamy ludziom o słabych nerwach. To, co na tę chwilę wiadomo o produkcji filmowej, to to, że Franco już stawił się na planie. Wiadomo także, że pojawił się tam Tim Blake. Nie wiadomo natomiast, który z panów wcieli się w rolę Ballarda. Pana Jamesa ostatnio oglądaliśmy w takich filmach jak Geneza Planety Małp, Wasza Wysokość czy Jedz, módl się, kochaj. Ma także nominację do Oscara za sto dwadzieścia siedem godzin.
Don't give up.
A na koniec jeszcze lektura, którą polecam absolutnie w ciemno. Wywiad z reżyserką filmu Żelazna Dama oraz trochę humoru prosto z rosyjskiej kinematografii. Szczegóły na film onet kropka p l, a ja bardzo dziękuję za to spotkanie, no i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć, witam Was bardzo serdecznie i proponuję chwilę relaksu. Jak zawsze mamy filmowe propozycje i filmowe newsa. Zaczynamy filmowy flash. Na początek o tym, jak aktor chce zostać reżyserem. Właśnie takie plany ma Joseph Gordon-Levitt. Pracuje on obecnie nad swoim reżyserskim debiutem, a może to być debiut z hukiem, bo do współpracy zaprosił piękną Scarlett Johansson. Już w najbliższy piątek na polskich ekranach Hugo i jego wynalazek. U nas dzisiaj młoda gwiazda tej produkcji, czyli Asa Butterfield. Urodzony w dziewięćdziesiątym siódmym roku aktor zdradził, że praca na planie była dla niego bardzo ciężka. W ciągu ośmiu i pół miesiąca produkcji miałem tylko jeden wolny dzień, a do tego jeszcze nauka, opowiada Asa i z nieskrywaną radością dodaje, że już nigdy nie będzie zwyczajnym dzieckiem, no i że film na zawsze zmienił zarówno jego, jak i jego rodzinę. My na pewno będziemy przyglądać się jego karierze, a ja liczę na wasze refleksje Po obejrzeniu filmu.
Move aside! Move aside, move! Move!
Teraz o filmowej karierze, która niestety musi być przerwana. Powód? Zły stan zdrowia. Najsłynniejszy w ostatnich tygodniach pies Agi kończy z show biznesem. Weterynarze zdiagnozowali u niego rzadką chorobę neurologiczną i zalecili emeryturę. Jack Russell Terrier Agi podbił Hollywood rolą w Artyście. Jego filmowym partnerem był tam Jean Dujardin. Zagrał także w Wodzie dla słoni u boku Reese Witherspoon. Jako pierwszy w historii pies, dodajmy, otrzymał oficjalne zaproszenie na galę rozdania Złotych Globów, a serwis branżowy Movieline prowadził kampanię na rzecz przyznania mu Oscara. Ma zagrać główną rolę, ma także zadebiutować jako reżyser i scenarzysta. Joseph Gordon-Levitt pracuje nad własną produkcją, jak zdradził, to seksowna komedia o współczesnym łamaczu serc i próbach, które podejmuje, aby nie być tak zwanym egoistycznym dupkiem. Koniec cytatu. Nieoficjalnie mówi się, że aktor tak bardzo jest pochłonięty przygotowaniami do kręcenia własnego filmu, że nawet miał zrezygnować z zagrania w najnowszym dziele samego Quentina Tarantino. Doskonale wiemy, że kiedy aktorzy biorą się za reżyserię, no to efekt może być różny. Od miernego po totalne olśnienie. Za Josepha jednak mocno trzymamy kciuki. Jak już mówiliśmy, w jego filmie ma się pojawić sama Scarlett Johansson.
I think you're incredibly pretty. Please don't take offense if I don't hit on you.
Be offended if you did.
Thank you.
Mówiliśmy dziś o dziecięcych i zwierzęcych gwiazdach dwóch filmów, Hugo i jego wynalazek, a także Artysta. Te produkcje od jutra w polskich kinach, a już dziś gorąco Wam polecam recenzję naszych ekspertów. Odwiedźcie więc koniecznie film onet kropka p l. Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia.
Witam Was serdecznie i zapraszam na dzisiejszy flash filmowy. Szalenie seksowna, a równocześnie niewinna. Tak powiedziała Krystyna Janda o Joannie Kulig, aktorce filmu Sponsoring. Najnowszy kontrowersyjny film Małgosi Szumowskiej z udziałem obu aktorek wchodzi do kin siedemnastego lutego, ale więcej już za chwilę.
Non, non, pas du tout, ils sont complètement normaux. Bah, ils ont pratiquement tous l'âge d'être mon père, donc... Euh...
Des maris qui s'ennuient.
Oui, ça pas humiliant.
Non.
Tom Hanks prawdopodobnie wcieli się w postać Walta Disneya w filmie o powstaniu filmu Mary Poppins. Wytwórnia Walt Disney Company prowadzi negocjacje w sprawie zakupu praw do scenariusza napisanego przez Kelly Marcel. Opowiada on o czternastoletnich staraniach Disneya o zgodę pisarki P L Travers na ekranizację jej popularnej książki. Rolą aktorki jest zainteresowana sama Meryl Streep. Hanksa zobaczymy wkrótce w Strasznie głośno, niesamowicie blisko, natomiast Streep w Żelaznej Damie.
And it is my duty and my...
Ambition that's got you this far. Ambition! And the rest of us, me, the children, we can all go to hell.
Natalie Portman zagra w dwóch nadchodzących filmach twórcy Drzewa Życia Terrence'a Malicka. Dokładnie chodzi o film Lawless i Knight of Cups, które najprawdopodobniej trafią do kin w dwa tysiące trzynastym roku. Reżyser nie zdradza szczegółów dotyczących nadchodzących produkcji. Wiadomo jedynie, że zaprosił do współpracy najlepszych aktorów, a u boku Portman w Lawless zagra bardzo popularny w ostatnim czasie Ryan Gosling.
There's nothing he can't do.
Kid, I want you to meet Mister Bernie Rose.
My hands are a little dirty.
So am I.
Wróćmy do tematu dnia. Jest taką zmysłową aktorką, szalenie seksowną na ekranie, a równocześnie bardzo niewinną. Tak o Joannie Kulig opowiada Krystyna Janda. Panie spotkały się na planie filmu Sponsoring. W obrazie Szumowskiej Janda wcieliła się w filmową matkę Kulig, która odkrywa, że studiująca we Francji córka uprawia sponsoring. Matka i córka to kobiety bardzo sobie bliskie, o podobnym losie, lękach i wątpliwościach. Sponsoring jako jeden z nielicznych polskich filmów znalazł dystrybutorów w ponad trzydziestu krajach, co może świadczyć o naprawdę dobrze przedstawionej historii. W produkcji udzieliła się również laureatka Oscara i Cezara Juliette Binoche. Do polskich kin film trafi siedemnastego lutego.
Depuis que tu travailles sur cet article, t'es vraiment bizarre, cette recherche sur les putes.
Mais je suis pas si sûre que ce soit des putes.
Une pute, c'est une pute.
T'as pas l'air de t'y connaître.
W Onet Film przeczytacie tekst o nowej gwieździe Hollywood, Michaelu Fassbenderze, oraz dowiecie się, jak przebiega rehabilitacja pani Simpson. Na dziś to tyle, do zobaczenia, cześć!